Lipca. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Uzdrawiajcie chorych, wskrzeszajcie umarłych, oczyszczajcie trędowatych, wypędzajcie złe duchy. Gdyby patrzeć na świat i na życie Kościoła powierzchownie, to można by sobie pomyśleć, gdzie są ci wszyscy, którzy uzdrawiają chorych, wskrzeszają umarłych, oczyszczają trędowatych i wypędzają złe duchy. A jednak, kiedy mieszkam tu na Jasnej Górze, kiedy patrzę na te tysiące ludzi, które tu przybywają i kiedy patrzę na pracę moich współbraci, to widzę wyraźnie, że w wymiarze duchowym, w wymiarze życia duchowego dokładnie tak się dzieje. To wszystko się wypełnia. Bóg obiecał i realizuje swój plan w bardzo wielu miejscach, także tutaj. Można tutaj zyskać życie duchowe, zyska, zyskać zdrowie sumienia. Można tutaj oczyścić się ze złych duchów i z trądu, jakim są nasze mm, smutki, wady, ograniczenia. Święte miejsca, yy, dlatego że jest tu Pan. Nie lękaj się przyjść i prosić. Do zobaczenia jutro.